Cześć, z tej strony Konrad. No, dzisiaj pokażę Wam coś ciekawego, na co długo bardzo czekałem. Z góry znów zaznaczam, nie jest to film sponsorowany w żaden sposób. Nie jest to też reklama płatna. Jest to tylko i wyłącznie moja subiektywna ocena tego, co do mnie przyszło. A co dzisiaj przyszło? Karton, w którym jest statyw. Słuchajcie, nie miałem statywu i, i bardzo ciężko było mi się, że tak powiem, z tym wszystkim to ogarnąć. Miałem statyw fotograficzny, nie filmowy. I próbowałem z tym statywem robić różne rzeczy. Przyszedł statyw prawdziwy, otwieramy i zobaczymy, co to jest. Jak wiecie, mam małą słabość do firmy SmallRig. Zamówiłem od nich lampę, z której jestem bardzo zadowolony. Tutaj z tyłu jest. Zamówiłem od nich bardzo dużo różnych rzeczy, typu jakiś tam osprzęt do klatki i inne rzeczy. Tym razem przyszedł czas na statyw. Czekałem na niego bardzo długo. Ponad dwa miesiące. I jest. Nie oglądałem jeszcze go na żywo, widziałem tylko filmy, tylko coś w internecie. A więc zobaczymy go razem. Fajnie zapakowany, już widać od razu, że ma fajny pokrowiec z dobrego materiału, ale SmallRig tak raczej cena, jakość dosyć dobrze wypada. Coś tak. No, zapakowany. O, taki kapsel z góry jest. To ochrona chyba na tą głowicę. Odłożę na bok ten pokrowiec. Nie jest lekki, ale też nie jest ciężki. Widzicie? Wygląda raczej na solidny. Aluminium. Tu w kartonie jeszcze, znaczy w pokrowcu jeszcze coś jest. Płytka montażowa. Rączka. Nic więcej. Słuchajcie, statyw, znaczy ten pokrowiec dosyć fajny. Z takiej grubej kordury. Jest taki mm, z gąbką w środku. Fajna rzecz. No, myślę, że sam pokrowiec jest wart parę złotych. Dwie miski ryżu jak nic u Chińczyka. Okej. No, rączka do statywu. Płytka montażowa. Taki malutki kluczyk imbusowy. Większy kluczyk imbusowy. No i to, co wszyscy lubią najbardziej.
No, coś tam, jak to złożyć. Ale myślę, że poradzimy sobie bez tej <laughs> instrukcji, bo to chyba nie jest nic skomplikowanego taką rączkę przykręcić. No, płytka montażowa. O, widzicie? Tego jeszcze nie wiem. Tu w środku jest też e, taki kluczyk imbusowy. Patrzcie, jaki fajny patent tu jest w tym miejscu. Ta śruba nie tylko jest, że tak powiem, na dwa grosze i, i wkrętak, ale też na imbus. I to jest też fajne, bo czasami jest ciężko te śruby dokręcić. A ta ma imbusik i ten imbusik jeszcze tu się trzyma na magnesy. No pomysłowe. Mała płytka, mała rzecz, a cieszy. Do czego są te imbusy, nie wiem. Powiem wam, nie jest lekki taki, ale też chyba nie za ciężki. Jest masywny. Ma głowicę taką dosyć... O kurczę, chodzi na sprężynie jest w takim razie. Olejowa głowica. W koło się kręci. No dobra, spróbuję zamontować tą rączkę. Ok. No fajny jest. A patrzcie, jaki tu jest fajny patent. Wystarczy poluzować dosłownie jedną trzecią obrotu, no jedną czwartą obrotu i można zmieniać położenie tej rączki. Widzicie? To jest też fajne. Mogę sobie ustawić jak chcę. Jedna czwarta obrotu, pyk i zakręcona jest ta rączka. No jest sprężynka. Ja chyba za chwilę się przestawię troszkę z kamerą, że można było to od góry oglądać i, i z boku. To zobaczymy, jak to jest montowane. Widziałem na tych reklamach fajny patent z montowaniem tej płytki, że wystarczy ją tutaj wsunąć bokiem w ten sposób, lekko to poluzować i ona tutaj ma taki guzik. Zobaczcie, i ona się zaczaskuje, nie? Już jest. I wystarczy tylko ją dokręcić w odpowiedniej pozycji. Patrzcie, cyk. A jak chcecie ją wyjąć, to odkręcacie tylko trochę to, luzujecie. To ciężko pokazać, bo ona się sprężynuje, ale luzujecie tylko ten patent tu z boku, ten guziczek, cyk, i ona się wydostanie, ta płytka, nie? Ale dobra, ja to przestawię chyba kamerę i pokażę Wam, jak to zrobić na stojąco za chwilę, ale tu zobaczymy, co on ma z boku. Tak, są zaczaski do wysuwania Do wysuwania nóg. I to jest wszystko fajne, bo to jest aluminiowe. Tak mi się wydaje, że to jest aluminiowe, chociaż pewien nie jestem. E, plastikowe zaczepy, żeby zamontować te nóżki, żeby one nie latały. Wiecie co, ja zaraz przestawię kamerę faktycznie i zaraz to obejrzymy, ale tak jeszcze parę rzeczy póki tutaj można zobaczyć, tak? Co tu mamy? Wysuwane nóżki na kuleczkach. No, dosyć fajny patent. Tak, kuleczki. No dobra, to co, ja przestawiam kamerę, e, odsunę się troszeczkę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej, ok? Dobra. Mm. Jestem z powrotem. A więc tak się prezentuje statyw. Słuchajcie, ja go rozłożę. E, tu ma takie kapselki do otwierania. Ok. Rozkładamy go i od razu ma zabezpieczenie tutaj. W tym miejscu. Dosyć fajnie to zrobione. No i co? Posuniemy go trochę w dół, tak? Żeby... Rozkłada się dosyć fajnie. Trochę tak, trochę tak, wybaczcie, że po omacku, ale mam go pierwszy raz w ręku. Ok. Mam. Fajne ma tutaj miejsca na palce. To można fajnie nosić. I teraz co? No zobaczymy, jak to wygląda z tą głowiczką. Nie wiem, czy wszystko widać, ale mam nadzieję, że tak. Wracamy do tego uchwytu. Cyk, patrzcie, jaki jest patent. Tu jak się, jak się podniesie tą płytkę, w ogóle głowica jest fajna, bo jest kulowa. Zobaczcie, można ją w każdej pozycji ustawić. Jest oczko, o, można ją sobie złapać. I teraz zobaczcie, tak naprawdę jak mam płytkę, robię klik, przekręcam i ono już jest stabilnie. Teraz zobaczymy, ile trzeba odkręcić, żeby ją wyjąć. Zrobiłem pół obrotu, to się jeszcze nie da. Wiecie co? Jeszcze raz spróbuję. Jest zablokowana teraz na stałe. Robię pół obrotu. Ciach. Guzik nie idzie. Trzy czwarte obrotu. Guzik. Trzy czwarte obrotu. Trzy czwarte obrotu. Cyk. I wystarczy, tak? Jeszcze raz spróbuję. Tu jest zablokowana całkiem. I to jest tak. Pół obrotu.
No tak trzy czwarte obrotu trzeba zrobić, żeby wyjąć aparat pach i zamykamy. Dosyć fajnie. Hmm, oczywiście kręci się trzysta sześćdziesiąt stopni. To, co Wam mówiłem, tutaj w tym miejscu wystarczy poluzować jedną trzecią obrotu, jedną czwartą nawet obrotu, żeby sobie przestawić tą rączkę. Dosyć wygodnie to chodzi. Jest zamykanie obrotu wokół tej osi. Bardzo fajnie trzyma. A więc do płynnego takiego trackingu dosyć fajna rzecz. Jest sprężyna powrotna na głowicy, czyli patrzcie, przechylam głowicę, cyk. Muszę dokręcić, tu nie dokręciłem. I to wraca do swojej pozycji. Możemy tu blokować. Jest pokrętło blokady. Ok. Wiecie co, nie mam trzeciej kamery, żeby Wam pokazać, jak to zrobić, ale założę na to zwykły stary aparat. Ok? I zobaczymy, jak to będzie chodziło. Czekajcie chwilę. Ok. Jestem z powrotem. Słuchajcie, aparatu nie znalazłem, ale znalazłem taką kamerę. No i co? I płytka, klik, wsadzamy, zakręcamy. Tak. A chyba tak niekoniecznie tą stroną to mam tą kamerę. O, tak ją zrobimy. No powiem Wam tak. Zobaczcie, jak to chodzi. Bez dokręcania, jest na sprężynie, leci sobie w dół. Daję w drugą stronę, stoi. Czyli ewidentnie muszę sobie tą płytką przesunąć troszkę w dół, żeby znaleźć, gdzie jest ta pozycja neutralna. Ok, mam, dobra. No i zobaczcie. Stoi w każdej pozycji, w której chcę, tak. Tu mam blokadę, mogę poluzować, ok, do jakiegoś takiego płynnego ruchu, żeby sobie coś takiego zrobić, tak. Chodzi dosyć fajnie. Tu z tej strony, zobaczcie, jest e, pokrętło, którym mogę o, delikatnie luzować, tak, czyli idzie sobie w dół. Gdybym chciał zrobić takie ujęcie jakieś powolne w dół. Chodzi to fajnie i płynnie chodzi wam, wiecie co, to tak dosyć, dosyć ciekawie. E, trochę ją przesunę, żeby było mi widać. E, dosyć płynnie, dosyć fajnie to chodzi. Nie ma żadnych skoków, żadnych drgań. I ma to jeszcze tu z boku, zobaczcie, e, mocowanie na gwint. To jest też fajna rzecz, bo, bo można... Poczekajcie chwilę. Ok, jestem. E, wziąłem kilka takich drobiazgów i zaraz zobaczymy, bo tu mi się coś spodobało. Patrzcie, tu jest mocowanie na gwint fotograficzny.
Ja przyznam się Wam szczerze, ja nie miałem wcześniej do czynienia z żadnym statywem filmowym, tylko z fotograficznymi. To jest mój pierwszy. Nie potrzebuję profesjonalnego jakiegoś statywu, a więc myślę, że ten w swojej klasie za te pieniądze jest fajny. Kosztuje to sto pięćdziesiąt dziewięć dolarów. Słuchajcie, fajny patent, bo zobaczcie, można sobie przymocować coś tutaj z boku, czyli jakby ktoś chciał jakiś monitor poglądowy, czy coś sobie tutaj wrzucić, to jest takie boczne mocowanie na różnego rodzaju uchwyty. Oczywiście tutaj teraz tylko pokazuję coś tak dla przykładu, ale można sobie coś tutaj zamocować. I takie same gwinty zauważyłem teraz są w tych nóżkach od statywu. Z każdej strony. Czyli też fajne, bo można jakiś rekorder sobie przypiąć do tego miejsca. Tak, zobaczcie, jest tutaj gwint i to we wszystkich nóżkach ten gwint tu jest. Taki fotograficzny. Myślę, że do tego można to wykorzystać, nie? Że można sobie tutaj przypiąć, nie wiem, dodatkowe zasilanie jakiegoś V-locka, nie wiem, rekorder albo cokolwiek innego, tak, na tym statywie i dosyć fajne to jest. Zobaczymy, jak wysoko się podnosi, bo o, ja rozłożyłem tylko jakby drugi poziom tych nóg, tak? Rozłożyłem pierwszy, drugi, ale zaraz zobaczymy. O, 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 o. No powiem Wam, dość wysoko. Myślę, że w tym momencie podstawa głowicy od kamery jest na wysokości według mnie dwóch metrów, tak? Czyli dość wysoko można robić fajne ujęcia z góry. Ja to złożę z powrotem. Zobaczymy, jak się składa. No szybko. No chodzi dość fajnie. Tak? Fajnie, mięciutko się zapina. Teraz spróbujemy te szybkie wypięcie zrobić z kamerą. Zobaczymy, jak to działa, tak? Czyli tak jak mówiłem, luzuję trzy czwarte obrotu, guzik, cyk i jest wyciągnięty. No to jest fajne. Szkoda tylko, że nie można tego wy-, tak, mm, bez tego obracania wykręcić. No nie wyjdzie. Te trzy czwarte obrotu trzeba zrobić, żeby to poluzować. Chociaż myślałem, że da się tak zrobić. Tu jest jakiś przełącznik jeszcze na Ronina dwójkę. Cokolwiek to ma dać, nie wiem. Może jak jest przyłączone?
Nie czuję, żeby to coś miało zmienić. Nie mam pojęcia, co z tym chodzi, ale chyba niekoniecznie. Coś tu poprawiło. Na pewno jak jest przełączone w lewą stronę, to jest taki patent, że ta kamera nie wyjedzie, że tu się blokuje, tak? I tu też do góry się blokuje. No te trzy czwarte obrotu trzeba tutaj dokręcić. To nie jest jakiś chyba problem. Mm. Spróbuję ją tak wyważyć, żeby było neutralnie. To jest ciężkie, bo ta kamera jest taka, ta jest dziwna. Okej. Wiecie co, no, zostaje w każdej pozycji. Kręci się dosyć wygodnie w koło, dosyć, dosyć płynnie i, i można ten ruch regulować tym pokrętłem, czyli szybki nasz opór. I to dosyć, tak dosyć, dosyć fajnie i płynnie. Można zablokować. Bardzo niewiele siły to wymaga. To też mi się podoba, ten tutaj, ee, ta regulacja, która tą płynność reguluje góra, dół. Też to dochodzi dosyć, dosyć fajnie. Tak, jest zablokowane. Bardzo fajnie to chodzi. Słuchajcie, wiecie co, to nie ma co się więcej nad tym statywem rozwodzić. Jeżeli macie jakieś pytania, no to ja zapraszam do komentarzy na dół, tak? Spróbujcie coś tam, mm, coś w tych komentarzach e, spytać, to ja z chęcią na to odpowiem. Mm, myślę, że no co tu się więcej rozwodzić, tak? Chodzi to dosyć fajnie. Ma te dodatkowe uchwyty na jakieś boczne akcesoria. E, jest libelka do, do wypoziomowania całego statywu. E, jest zawór, znaczy zawór, przepraszam, co ja mówię. Jest głowica kulowa. E, zaraz ją odkręcę może całkiem, zobaczymy, co to jest, jak to wygląda. No gwincior to ma długi. Tak, jest gniazdo, można wstawić każdą, podejrzewam, inną standardową głowicę. Fajnie, bo można to bardzo szybko i bardzo sprawnie wypoziomować.
Chyba jest ok. Jedyne co jest, co mi się wydaje, że co by mogło być fajne, gdyby tu było, to jakiś hak tutaj na dole. Tego typu, żeby można było tą kamerę powiesić od dołu, gdyby trzeba było, albo obciążnik, ale, ale tak poza tym jest ok. No i fajny jest ten patent z tym mocowaniem tych bocznych elementów, tak? Myślę, że to jest dosyć dobre właśnie, żeby zamocować sobie takie akcesoria i żeby to gdzieś tam nie walało się, tylko można byłoby to tutaj przywiesić. Ogólnie Wam powiem, że z takich e, wszystkich elementów SmallRiga jestem bardzo zadowolony, tak? Ja mam trochę takich drobnych gratów, takich jakieś, e, nie wiem, jakieś takie właśnie klampy, jakieś złączki, klatka i inne elementy i powiem, że jakość tego wykonania, które daje SmallRig w tej cenie, to jest chyba ok. No to co? To jest taka krótka prezentacja tego statywu. Bardzo jestem z niego na razie zadowolony. Używam go tydzień, dwa i po tym czasie zrobię następną prezentację. E, powiem Wam, jak się w ogóle sprawuje, a Wy może w tym czasie będziecie mieli jakieś pytania i może ktoś z Was będzie chciał decydować się na zakup takiego statywu i ma jakieś konkretne pytanie, żeby coś pokazać, to bardzo chętnie to zrobię. No i od dzisiaj skończy się chyba ustawianie mojej kamery na kartonach. Teraz tak to jest, że ustawiam ją na kartonach, podstawiam coś pod górę, coś pod dół, gdzieś tam z boku próbuję to robić. Czekałem na ten statyw długo. Próbowałem na statywie fotograficznym, średnio to się tak sprawdzało. Mam nadzieję, że to się będzie sprawdzać dużo lepiej. Pozdrawiam Was wszystkich. Gorąco Was zachęcam do tego, żeby subskrybować ten kanał. Będę się starał pokazywać na nim fajne rzeczy, robić jakieś testy i raczej takiego sprzętu, który będę chciał używać. Jak będziecie mieli mm, prośbę o jakiś test innego sprzętu, to napiszcie, ja postaram się go zdobyć do testu. E, zawsze będę robił te oceny z mojego punktu widzenia. Nie będę nigdy robił tak zwanych promocji sponsorowanych w ten sposób, że ktoś zapłaci za to albo w jakikolwiek sposób będzie miał wpływ na moją ocenę tego sprzętu. Zawsze będę starał się być obiektywny i oceniać go z mojego punktu widzenia w przydatności dla mnie. Może to Wam też pomoże. Nie jest to nigdy sprzęt z najwyższej półki. Jest to taki sprzęt raczej adekwatna cena do jakości, bo wiem, że wiele osób próbuje otworzyć kanał swój, zrobić sobie studio, a nie dysponuje dużym budżetem, a z drugiej strony chciałby dokonać inwestycji raz na dłuższy czas. Pozdrawiam Was wszystkich, do zobaczenia i do usłyszenia.